Witajcie kochani. Za chwilę wybieram się na prezentację najnowszej kolekcji marki Nissa. Dla tych z Was, którzy jeszcze nie wiedzą, Nissa to rumuńska marka odzieżowa, która słynie z produkcji takich ultra kobiecych i niezwykle fantazyjnych bluzek i sukienek. I ja w ubraniach tej marki pojawiam się w swoich vlogach regularnie. Na moim Instagramie znajdziecie również sporo zdjęć w sukienkach marki Nissa, także polecam zajrzeć w wolnej chwili. A dzisiaj z uwagi na to, że event dotyczy tej marki, postanowiłam założyć bluzkę Nissy i teraz pokażę Wam może w lustrze, jak dokładnie wygląda moja dzisiejsza stylizacja. Jeśli chodzi o bluzkę, to posiada ona bardzo nietuzinkowy, jak dla mnie, kolor, czyli zielony, a w zasadzie mamy tutaj różne odcienie zieleni. Wzór a la panterka, choć może nie do końca to tutaj widać, te czarne plamki. Natomiast coś, co mi się bardzo w tej bluzce podoba, to to, że ma ona tutaj bardzo charakterystyczne wycięcia na ramionach, ozdobione falbankami, prześwitujące długie rękawy, zakończone również falbanką. I co najlepsze i najciekawsze zarazem to to, że bluzka ta została wykonana z jedwabiu. Podszewka jest natomiast z wiskozy i z wiskozy są również moje spodnie. Są to spodnie marki Luisa Spagnoli, którą bardzo, bardzo lubię. Model ten posiada nogawki, które rozszerzają się ku dołowi i mają tutaj kanty, także można je nosić w takiej bardziej codziennej, ale również bardziej eleganckiej wersji. I moim zdaniem one są po prostu świetne. Ja długo szukałam takiego modelu spodni. To jest taka nieco grubsza wiskoza, dzięki czemu świetnie się sprawdza właśnie w te chłodniejsze dni. I ja te spodnie nosiłam już wielokrotnie. Pasują mi do bardzo wielu stylizacji. Gorąco mogę Wam ten model polecić. Kupiłam je sobie jeszcze w kolorze granatowym. Tutaj na dole widzicie moje dodatki. Nowy nabytek w postaci skórzanej torebki marki Kazar, w której zakochałam się od pierwszego spojrzenia i bardzo się cieszę, że ją mam. Następnie okulary Louis Vuitton i to też jest mój nowy nabytek. Bardzo lubię okulary tej marki, mam ich kilka par. Te kupiłam sobie w grudniu. Czarne, klasyczne, będą mi pasować do bardzo wielu stylizacji. I tutaj jeszcze taka mała ciekawostka. To są okulary w wersji dla Azjatów, czyli takie, które posiadają tutaj węższy nosek, ponieważ drugi model po prostu spadał mi z nosa, więc musiałam sobie kupić właśnie wersję dla Azjatów.
I na końcu nie byłabym sobą, gdybym nie wspomniała Wam jeszcze o tym, czym dzisiaj pachnę. Często o to pytacie. Tak się dzisiaj złożyło, że wybrałam perfumy dopasowane kolorystycznie do mojej bluzki. Natomiast są to perfumy marki Thierry Mugler o nazwie Aura. Woda perfumowana, dziewięćdziesiąt mililitrów. I to jest zapach słodki, waniliowo-drzewny, który pachnie przede wszystkim wanilią i rabarbarem. Także tradycyjnie polecam testy.
You can't go home. You can't go home. But you can find another shelter you can call your own.
Poznajcie Basię, która to reprezentuje markę Nissa na co dzień.
Cześć, dzień dobry, bardzo mi miło.
Zaprosiłam Basię tutaj dlatego, że bardzo chciałam, żeby opowiedziała Wam ze swojej perspektywy coś właśnie na temat tej marki, jako że dużo na jej temat wie.
Marka Nissa na rynku polskim jest od ponad trzech lat. Jej pierwszy butik został założony w Arkadii, natomiast na rynku europejskim jest już blisko trzydzieści lat. Powstała na początku lat dziewięćdziesiątych. Jest to marka, która wywodzi się z Bukaresztu. Założyła ją Denisa. Najpierw projektantka zaczynała od pojedynczych kolekcji, teraz jest to butik numer jeden w Rumunii, ale też w innych krajach europejskich. Przede wszystkim jest to marka stworzona przez kobiety dla kobiet. Ponad dziewięćdziesiąt procent osób pracujących w firmie to są właśnie kobiety. Marka myśli o kobietach, chociażby z tego powodu, że rozmiarówka, która jest dostępna w butikach marki, jest aż do numeru pięćdziesiątego, więc również panie bardziej krąglejsze znajdą coś dla siebie. To, co najważniejsze, to wszystkie ubrania marki produkowane są w ich fabrykach w Europie, w Bukareszcie. Przywiązują bardzo dużą wagę do tkanin, do wykonania, do tego, kto robi te produkty, więc tutaj o to nie musicie się martwić.
Także dużo jedwabiu, z tego co mi wiadomo.
Tak. W kolekcji, w kolekcjach marki, również w tej najnowszej na sezon wiosna-lato dwa tysiące dwudziestego, dominuje jedwab i wiskoza. Znajdziecie szeroką gamę sukienek, zarówno krótkich, bardziej oversize'owych, jak i długich. Są też sukienki przylegające. Jest to marka, która jest świetnym wyborem, jeśli chodzi o jakieś specjalne wyjścia, wesele, e, wieczorną imprezę, urodziny, chrzciny. Naprawdę znajdziecie tam wszystko, czego tylko chcecie.
I w każdym w zasadzie kolorze.
Tak, właściwie w każdym kolorze. Najnowsza kolekcja też jest bardzo szeroka. Dostępna jest właściwie pełna gama kolorystyczna. Bardzo dużo jest czerni i bieli. Są, tak, jest limonka, jest też fuksja.
Limonka widziałam.
Są też wzory. Mamy pawie oko, mamy pawie oko, mamy również wężową skórkę, więc jest tego naprawdę bardzo dużo. Jest też błękit, więc każdy coś dla siebie znajdzie.
A butików w Warszawie jest obecnie ile?
Obecnie w Warszawie są trzy butiki. Jeden z butików jest dostępny w Arkadii, mamy też butik w Klifie i w Galerii Mokotów. Te dwa ostatnie to są najnowsze butiki marki, które zostały otwarte we wrześniu ubiegłego roku.
Także zapraszamy do butików. Ja oczywiście muszę Was zapytać o to, czy znacie markę Nissa. Jeśli tak, to piszcie proszę w komentarzach. Tak jak powiedziałaś, w tej marce znajdziemy tak naprawdę mnóstwo modeli dla każdej kobiety, w każdym rozmiarze, o każdej karnacji i o naprawdę bardzo różnych wymaganiach. Także ja ze swojej strony Wam polecam, a Tobie oczywiście dziękuję, dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
What the wires couldn't catch.
Na evencie spotkałam również gwiazdę, czyli Magdę, która przyjechała prosto z Berlina, tak?
Gwiazdę, bez przesady. Tak, spałam trzy godziny i przyjechałam z Berlina do Warszawy.
Co robiłaś w Berlinie?
Byłam w Berlinie, słuchajcie, byłam na Berlin Fashion Week, czyli Mercedes Berlin Fashion Week plus połączenie z normalnym Berlin Fashion Weekiem i oglądałam oczywiście co? Pokazy mody, prezentacje kolekcji, e, trochę marek urodowych, więc wersja beauty plus fashion.
Jak było?
Boże, było pięknie. Ja jestem w ogóle zachwycona, za rok jadę tam na dwa lub trzy dni, zapraszam Ciebie, kochana. Organizacja, wszystko to jest naprawdę e, rewelacja.
Ale niedługo wybierasz się na kolejny Fashion Week.
Tak, niedługo wybieram się w lutym na kolejny Fashion Week do Mediolanu, tam na pięć dni, e, na większość włoskich prezentacji kolekcji, na trzy pokazy, więc myślę, że się będzie u mnie działo.
Ale słuchaj, czyli to jest twój pierwszy Fashion Week w Berlinie, a drugi, okej.
Nie, drugi. Ja już byłam rok temu, dlatego mniej więcej przetarłam sobie e, drogi, wiedziałam co i jak, wiem jak tam wszystko zorganizować, a teraz jadę pierwszy raz do Mediolanu i myślę, że drugi Mediolan będzie jeszcze lepszy, bo wiadomo, e, wiesz jak możesz sobie zorganizować czas, e, no pójść na pokazy, wiadomo.
Tak, zgadza się. Magda też do mnie dzwoniła, bo chciała, żebyśmy razem poleciały do Mediolanu, ale to się tak niefortunnie złożyło, że ja akurat się przeprowadzam, więc nie miałabym na to zupełnie czasu, ale oczywiście kibicuję Magdzie. Czekam, aż przetrze szlaki, bo jak to zrobi, Bo ja przyjdę na gotowe.
To jedziemy za rok razem. Jedziemy razem do Berlina, jedziemy razem do Mediolanu. Myślę, że warto. Myślę, że ostatnio usłyszałam słowo, że ten, kto się zajmuje modą, ja może bardziej e, modą, Dorota bardziej strefą też również beauty, e, to powinien bywać przynajmniej na dwóch e, Fashion Weekach. W Mediolanie, w Berlinie, no fajnie by było w Paryżu.
No ale skoro uwielbiasz modę i cały czas o niej mówisz, to może skorzystajmy z okazji i powiedz, co masz na sobie.
E, a co ja mam na sobie? Słuchajcie, mam płaszcz z Michaela Korsa. Kupiłam na mega przecenie, minus sześćdziesiąt procent. E, torebkę, mój wczorajszy zakup berliński. <laughs>
Piękna!
Tak, piękna. A buty mam... Mm, buty mam polska projektanta, projektantka Wanda Nowak. Myślę, że ten, kto lubi modę, mógłby poznać tą projektantkę. A sukienkę to mam basicową, krótką sukienkę, słuchajcie, za trzydzieści złotych z Allegro. Za trzydzieści złotych.
Bluebird,
Postanowiłam tak na szybko wpaść do Złotych Tarasów, dlatego że przypomniałam sobie, że <laughs> jutro y, Oliwia obchodzi urodziny i na szczęście wiem, co jej się podoba i co mogłabym jej kupić.
bluebird, lily of the valley, cry. Oh, am I?
Wróciłam już do domu i muszę Wam powiedzieć, że jestem bardzo zadowolona, dlatego że udało mi się kupić prezent dla Oliwii i kupiłam wszystko to, co chciałam. W sumie kilka rzeczy, także może pokażę Wam tak na szybko, co dokładnie Oliwia ode mnie otrzyma. Zacznę od Toma Forda. Przede wszystkim kupiłam Oliwii perfumy, w których ona zakochała się już jakiś czas temu, czyli Lost Cherry. Perfumy, które ja osobiście uwielbiam, jestem w nich zakochana. Mamy tutaj sto procent wiśni w wiśni, <laughs> a do tego jeszcze migdały. Naprawdę przepiękny zapach. Nie będę się tutaj nad nim rozwodzić, dlatego że poświęciłam odrębny film na swoim kanale na ich temat. Link do niego wyświetli Wam się na górze w proponowanych, także jeśli macie ochotę, to zajrzyjcie. Ja tutaj mam pięćdziesiątkę, jest to woda perfumowana. A tak poza tym kupiłam jej jeszcze podkład Toma Forda w sztyfcie. Mówiłam Wam już, że jestem fanką makijażu Toma Forda. I tutaj mamy podkład, który naprawdę bardzo ładnie, elegancko wygląda. Wykręcamy go. Jest tak naprawdę przeznaczony do każdego typu cery. Stopień krycia może być zarówno lekki, jak i średni, ale również bardzo wysoki, w zależności od tego, ile tego podkładu nałożymy. On jest dostępny w kilku wersjach kolorystycznych. Konsystencję ma kremową. Myślę, że spodoba się Oliwii. I ostatnia rzecz, jeśli chodzi o Toma Forda, którą jej kupiłam, to perfumy Metallique. Ja już Wam o tym zapachu wspominałam. Jest naprawdę bardzo, bardzo nietuzinkowy. Wyczujemy w nim sporą dawkę aldehydów i wanilii, także z pewnością nie jest to zapach dla każdego i na każdej skórze będzie się on zachowywał inaczej. Natomiast ja wiem, że na skórze Oliwii zachowuje się bardzo dobrze, a przynajmniej Oliwia tak twierdzi, ponieważ um, jakiś czas temu, kiedy u mnie była, po prostu przetestowała sobie ten zapach i stwierdziła, że się w nim zakochała i musi go mieć, więc ja oczywiście sobie to zanotowałam. I teraz po prostu z tej informacji skorzystałam. Nie ma tu opakowania, dlatego że zapakowałam te perfumy razem z podkładem w takie specjalne pudełeczko Toma Forda, więc na pewno Oliwia nie będzie się spodziewać, że dostanie aż dwa zapachy Toma Forda, także pewnie najpierw zobaczy ten, później będzie się zastanawiać, co jest w środku, a tutaj będzie kolejny zapach Toma Forda. Musiałam właśnie wyjąć opakowanie, dlatego że z opakowaniem do tego pudełeczka się te perfumy nie zmieściły. To tyle, jeśli chodzi o Toma Forda. A poza Tomem Fordem kupiłam Oliwii jeszcze produkty Jo Malone i tak naprawdę muszę Wam powiedzieć, że to Oliwia była pierwszą osobą, która wręczyła mi produkt Jo Malone. Od Oliwii zaczęła się moja przygoda z tą marką, także teraz dobro do Oliwii wraca. <laughs> I jeśli chodzi o markę Jo Malone, to tutaj również mam Wam do pokazania trzy produkty. Pierwszy to dyfuzor zapachowy i spójrzcie, jak on jest pięknie zapakowany. To jest akurat gruszka i frezja, ale on jest dostępny w kilku wersjach zapachowych. Mamy tutaj oczywiście ten dyfuzer. Oprócz dyfuzera jeszcze patyczki przepięknie zapakowane oraz duże, naprawdę duże zapałki. Także to wszystko naprawdę bardzo ładnie się prezentuje. Oprócz dyfuzera kupiłam Oliwii również peeling do ciała. I mam tutaj na myśli ten oto ogromny peeling, to jest sześćset gramów z witaminą E, który ma przepiękny żółty kolor, spójrzcie tylko. Także nie wiem, na jak długo jej starczy, ale zapytam po prostu, czy to pół roku, <laughs> czy rok, natomiast naprawdę jest ogromny. I wreszcie trzecia i ostatnia rzecz Jo Malone to żel do mycia ciała i dłoni o zapachu grejpfrutowym. I Wy już dobrze ten produkt znacie, dlatego że w ostatnim denku kosmetycznym opowiedziałam Wam o tym, że bardzo lubię te żele, są niesamowicie wydajne i polecam je po prostu każdemu, także Oliwii również się przyda. Natomiast tutaj z boku mam jeszcze przygotowany upominek od marki Nissa. Nie wiem, co to jest, chciałam zrobić taki unboxing na żywo. Kolczyki. Bardzo ładne, takie typowo wieczorowe. I coś, co od razu ym, przykuło mój wzrok, to to, że są one zakończone elementami w zielonym kolorze, czyli dokładnie takim jak kolor mojej dzisiejszej bluzki Nissa. Także może sobie je od razu za chwilę założę, a póki co pokażę Wam na zbliżeniu.
Tak się właśnie prezentują. Gotowe. Dajcie znać, jak Wam się ten look podoba, jak Wam się podobają te kolczyki. Moim zdaniem wygląda to naprawdę bardzo fajnie. Wystarczy prosta bluzka i takie właśnie charakterystyczne, rzucające się w oczy kolczyki i już mamy gotowy outfit. Prawda, Astonku? Ty chcesz iść na spacer, tak? No to chodź. Chodź. Nie byłam jeszcze z Astonkiem na spacerze, to znaczy byłam już dwa razy, ale Astonek chce wyjść kolejny raz, tak? Tak? No tak, ja wiem, że ty chcesz wyjść.
I put it on just like an evening dress, parade to the right, sway to the left. In the morning everything is spent, and I make my way back home. Settle down, settle down, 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 down.